Zapewne zainteresowani jesteście tym, jak ma wyglądać Polska, co będzie się działo w najbliższych dniach, w najbliższych miesiącach, jakie są plany, jak się rozwija Toastmasters. Coś jeszcze? Królowo.
No i kto będzie dzierżył władzę.
O to właśnie chodzi.
W związku z tym na scenę zapraszamy
Michała Talagę. Teraz się wydało, prawda?
Stare nawyki trudno wyplenić. Mogę wam zaśpiewać, ale umiem tylko w laskotek i to słabo. Da się? Muszę to ogarnąć teraz. Dam radę, tylko koordynację muszę złapać. Słuchajcie, opowiem wam to, co się wydarzyło przez ten rok i co może się wydarzyć w przyszłym roku, ok? Może być. Dobra. Kiedy po Arku objąłem stanowisko Division Governora, mieliśmy w Polsce 27 klubów. Myślę dużo, bo wcześniej było 14. Mieliśmy wtedy opłaconych, czyli tak jakby aktywnych członków 748. I przez rok co się wydarzyło? Mieliśmy z przytupem TLI w Bydgoszczy, 250 uczestników ponad. Slajdy są po angielsku dla naszych gości. Mieliśmy ponad 50 workshopów, czyli warsztatów. Byli tam przeszły i przyszły District Governor, czyli był Joao i była Morak. Następnie mieliśmy konkurs w Gdyni. 6 konkursów, ponad 20 uczestników, ponad 8 godzin. Piotr Chimko twierdzi, że było 13 godzin, także naprawdę długo. Piotr wie, bo prowadził. Następnie mieliśmy TLI w Łodzi. TLI w Bydgoszczy? TLI w Łodzi, żeby było sprawiedliwie. Mieliśmy Dobra, bo nie wyjdziemy. Jak widzicie, coraz więcej nam tutaj uczestników przybywa, 350 osób ponad, 4 dni, bo niektórzy już przyjeżdżali w czwartek, a ponoć w środę, ale to już tak naprawdę nieoficjalnie. Mieliśmy gościnnie mistrza wtedy jeszcze kontynentalnej Europy, dystryktu 59, który wygłosił dla nas i mowę, i warsztat. Następnie mieliśmy konkurs we Wrocławiu, co było nietypowe dla nas w Polsce, to jest, że ten konkurs był połączony z warsztatami i trwał tak naprawdę ponad 2 dni, bo zaczął się już w piątek. Mieliśmy pierwszy raz w historii Polski konkurs po francusku. Odwiedził nas wtedy Joao, District Governor, czyli najwyżej wtedy postawiony oficer. I pierwszy raz w historii Polski mieliśmy również konkurs po portugalsku, który Joao osobiście, pochodząc z Portugalii, rozpoczął, przedstawił zasady, po czym zakończył, bo nie było uczestników. W związku z tym, że jako jedyny mówił po portugalsku, ten konkurs wygrał, natomiast osobiście go zdyskwalifikowałem, bo jako district governor nie mógł brać w nim udziału. Rok zakończył się takimi oto liczbami, ja wiem, że lubicie. Mamy 37,5 klubu tak naprawdę, bo jeden jeszcze na zeszły rok się zaliczy, to jest Toastmasters Gdynia. Natomiast mamy 37 klubów obecnie, brawo. Czyli wzrost o 37%, to jest dużo, dużo powyżej średniej. Jesteśmy na drugim miejscu w Europie, jeżeli chodzi o wzrost klubów w dywizjach. Pierwsi są Portugalowie. Mają 12. Jeszcze nasze nie wszystko przeszło, tam jest jeszcze jeden u nas w tak zwanym pipeline, jak ktoś to chce sobie przetłumaczyć naprawdę, to pewnie można. Natomiast chodzi o to, że w naszej części Europy dominujemy. Mamy 24 kluby Distinguished, to są te, które raportują punkty DCP i osiągają przynajmniej 5. To jest bardzo dobry wynik. Natomiast to, co nas wyróżnia w Europie, bo liczbowo, procentowo nie jesteśmy najlepsi, najlepsi jesteśmy za to w tym, jak bardzo się wyróżniamy. Mamy tylko jeden klub po prostu Distinguished. Mamy 5 klubów, które są Select Distinguished i mamy 18 z najwyższym możliwym wyróżnieniem.
Mieliśmy 748, mamy 1104, czyli wzrost o 48% członków. Bardzo dobry wynik. To, co nas również wyróżnia, to odznaczenia Triple Crown. Kto nie wie, co to jest? Okej. Jeżeli osiągacie coś takiego jak CC, CL, jakieś odznaczenie edukacyjne, to macie odznaczenie edukacyjne, ale jak strzelicie 3 bramki w jednym meczu, macie hat-trick. Jeżeli w jednym roku toastmasterowym macie 3 minimum odznaczenia, otrzymujecie Triple Crown. I takich Triple Crownów w Europie jest mniej więcej 118, bo tam jeszcze te wyniki schodzą, natomiast 40 z nich jest z Polski. Przynajmniej jeszcze jeden ma polskie nazwisko, natomiast nie jest w naszej dywizji, więc nie mogłem go policzyć. I teraz kończymy rok TLI-em w Poznaniu i tutaj jakie są liczby? Mamy 400 ponad uczestników, niektórzy będą się rejestrować jeszcze jutro, znając ich refleks. No może to jest śmieszne, natomiast w sobotę mieliśmy jeszcze rejestrację, w tę sobotę, a zamknęliśmy ją tydzień temu. 4 dni, bo zaczęło się pojedynkiem Polska kontra reszta Europy na Laser Arena, gdzie Case, nie, sorry, nie Case, Karsten, Bill i Heike reprezentowali resztę Europy, natomiast Poznań reprezentował Polskę i wygraliśmy. Ze względu na naszą polską gościnność nie nazwiemy tego zwycięstwa masakracją. Na konferencji mamy obecnego Case'a, czyli obecnego District Governora, najwyżej postawioną funkcyjnie osobę w naszej części Europy, Case. Mamy też LGM-a, nie będziemy wchodzić w szczegóły. Mamy lub mieliśmy też obecnych 3 Division Governorów nowych. Piotra Chimko, Joannę Chmiel i Marzenę Augustyn. Brawa. Gości z Europy, tak jak już wspomniałem, Bill, Karsten, Heike. Widziałem tutaj jeszcze George gdzieś siedział i Klaus też gdzieś tu się przewijał. Także mamy gości z Europy, którzy od wielu, wielu lat wspierają rozwój Toastmasters w Polsce. Dzięki nim między innymi możemy przeprowadzać warsztaty na wysokim poziomie. Brawo dla nich.
Natomiast oczywiście najważniejszy na tej konferencji był, wiadomo, pan Maczeta. Co dalej? Co będzie się działo od pierwszego, który był jakiś czas temu, do za rok? Po pierwsze, Europa kontynentalna podzieliła się na dwa dystrykty. Jak to wygląda? Czy tu widać? My jesteśmy gdzieś tutaj, a oni są gdzieś tam. Natomiast widzicie, dystrykt obejmuje tę część Europy. Jesteśmy bardzo, bardzo rozległym obszarowo czymś toastmasterowym. Natomiast jak to ma się w Polsce, bo też się podzieliliśmy. Mniej więcej 3 miesiące temu planowaliśmy podzielić się w ten oto sposób. Planowaliśmy Polskę Południową i Polskę Północną. Nie wszystkie kluby są zaznaczone, przepraszam, natomiast ja wiem, że tam istniejecie, na przykład Grudziądz. I taki był nasz plan. Natomiast w związku z tym, że tak bardzo chcecie tworzyć nowe kluby, chwilę przed konferencją w Krakowie zrobiliśmy taką niespodziankę zarządowi dystryktu, że powiedzieliśmy, tak nie będzie, będzie inaczej. I nowy podział oficjalny wygląda w ten sposób, od góry licząc. Dywizja E, czyli północno-zachodnia Polska, obejmuje to m.in. Szczecin, Poznań, Toruń, Bydgoszcz, Trójmiasto, Olsztyn, Grudziądz, te okolice. I tutaj Division Governorem oraz Area Governorami zostają. Joanna Chmiel, zapraszam na scenę. Angelika Gąsior, Area Governor Poznań, Szczecin. Magdalena Kędzia, Bydgoszcz, Toruń. I do wyjścia szykuje się również Barbara Szczerbińska, Trójmiasto i okolice. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek problemy, Toastmasters to są osoby, którym możecie narzekać. Tymczasem dla nowo obejmujących swoje stanowiska mam piny. Joanno, czy przyjmujesz ten pin i będziesz służyć swojej dywizji najlepiej, jak to tylko potrafisz?
Oczywiście, że tak.
Angeliko, czy przyjmujesz ten pin, który reprezentuje twoją funkcję jako area governora i będziesz reprezentować i służyć swojemu area najlepiej, jak tylko potrafisz?
Że tak powiem, I do.
Magdaleno, to samo. Czy będziesz działać najlepiej, jak tylko potrafisz?
Jak mnie znacie, dam z siebie 200% normy. Dziękuję.
Barbaro, wiesz, o co chodzi.
Tak jest.
Jak wiecie, kluby, które produkują dobrych liderów, otrzymują również odznaczenie i takie odznaczenie wręczę również na ręce wszystkich obecnych tu liderów. Jedno. Jedno. Możecie zrobić zdjęcie. Dziękujemy. Niektórzy pytają o parytety. Druga dywizja, dywizja J, czyli Polska Centralna, reprezentowana przez Piotra Chimko, Pawła Milczyńskiego, Tomasza Kropiewnickiego i Małgorzatę Lisowską. Czy osoby, które narzekały na parytety, są zadowolone? Procedura wygląda podobnie. Teraz ich zapytam. Zobaczymy, co powiedzą. Zobaczymy, czy się wyłamią. Piotrze, jako Division Governor, czy przyjmujesz odpowiedzialność bycia dobrym Division Governorem i zrobisz wszystko, co w twojej mocy, by być jedną z trzech potencjalnie najlepszych dywizji w Europie?
Zrobię.
Pawle, twoje area będzie się wyróżniać?
Będzie najlepsze.
Małgorzato,
Oczywiście, że tak.
Tomaszu
Bezapelacyjne do samego końca, mojego lub jej.
i również dla klubów jedno. I chwila dla reporterów. Dziękujemy. Ostatnia dywizja, dywizja B, reprezentowana przez Marzenę Augustyn, której dzisiaj nie ma, gdyż musiała wcześniej wyjechać. Natomiast mamy na sali, pewnie kojarzycie Alicję Lizurę i podobno umie śpiewać. Alicjo! Powinniśmy mieć też Michała Zawadę, którego też nie będzie. Łukasza Ubogiego. Zapraszam. Jeżeli dobrze liczę, to już wszyscy. Wam też zadam to pytanie, teraz spróbujcie być kreatywni i pobić tych, co byli przed wami. Nie, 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 bez śpiewania. To by było za łatwe. Dam wam trochę czasu, wymyślcie. Dobra. Kto przyjmie pina dla... Dobra. Przyjmiemy od razu do pinów dla area governorów. Czy... W zasadzie powiedz nam, co zrobisz w dwóch zdaniach.
Ja zawsze wychodzę z założenia, pewnie kojarzycie takie zdanie, że po owocach ich poznacie, tak więc zobaczymy za rok, jakie będą efekty w naszym area. Także jeżeli chodzi o mnie, ja na pewno dam z siebie wszystko, a wy będziecie mogli to zobaczyć już za rok.
Dziękuję. Alicjo, też rozumiem, że będziesz najlepsza.
Oh yeah.
Dziękuję. Dwa ribony area. Kto weźmie dla nieobecnych?
Wezmę dla Zawady.
Area governor, kto weźmie dla Alicji? Ktoś z was, czy może ktoś z klubu? Marzeny. Ktoś z klubu Marzeny. Czy ktoś z klubu Marzeny jest na sali? Jest. Krzysztof Nepelski. Możecie też sobie zrobić zdjęcie. Marzena i zespół.
Dziękujemy. Co nas czeka za chwilę? TLI w Toruniu, o tym będzie jeszcze później. Czeka nas TLI w Warszawie, o tym też będzie jeszcze później. Czekają nas konferencje i konkursy. Macie daty, natomiast nie oczekuję, że będziecie je pamiętać, one zostaną rozesłane. Czeka nas w przyszłym roku również rewitalizacja programu edukacyjnego. Szczegóły są dosyć ubogie, natomiast coś wiemy. Najwięcej w tej kwestii wie Franciszek Szych, Rafał Trochimczuk i Andrzej Podgóreczny. Jeżeli będziecie mieli pytanie, to są te osoby, do których powinniście się zgłaszać. Mamy też jako wspólnie trzy dywizje parę ofert pracy. Jeżeli ktoś chciałby zająć się opieką nad stroną IT wspólnie dla trzech dywizji, czyli na przykład zarządzaniem domeną czy kilkoma domenami, to proszę się zgłosić do mnie, do Piotra, Marzeny lub Joanny. Mamy też wakat na stanowisku PRO, czyli oficera od spraw PR-u, czyli promocji. I być może inny, jeżeli macie jakiś pomysł, co chcielibyście robić, to jesteśmy osobami, do których można się zgłaszać. Padło pytanie, jakie jest wynagrodzenie? Oczywiście high salary oferujemy, wysokie wynagrodzenie. Not. Nie oferujemy wysokiego wynagrodzenia, ponieważ działamy tutaj non-profit. Oferujemy za to szansę nauki, satysfakcję i wieczną chwałę. Na tym kończę moje wystąpienie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Chciałem, żeby było śmiesznie. Chciałbym jeszcze osobiście podziękować, ponieważ ja tak naprawdę przyjmując to stanowisko, Arek powiedział mi, nic nie będziesz musiał robić, będzie ok. I powiem wam, że w zasadzie się nie mylił wielce, bo to wszystko, no, mój udział, tak samo jak w przygotowaniu tego TLI, czy w Łodzi, czy konkursu we Wrocławiu, taki jest zespół w każdym z tych miast i w innych też, że ja po prostu nie musiałem się przejmować, czy to będzie zrobione dobrze. Po prostu Piotr Chimko jest tam, Marek Spiżewski, będzie dobrze, nie muszę dzwonić. Joanna, Justyna, Angelika tutaj w poznańskim teamie, będzie dobrze. Więc wszystkie przyszłe konkursy, mam nadzieję, że też będą organizowane przez takie zespoły, że division governorzy nowi będą razem ze mną opalać się gdzieś na Majorce i tylko przychodzić na scenę i robić podsumowanie. I tego wam życzę w przyszłej kadencji, a wam wszystkim dalszego rozwoju w takim tempie, w jakim się rozwijamy, żebyśmy za 2-3 lata stworzyli w Polsce swój własny dystrykt. Bo to jest możliwe.
Tymczasem poproszę króla i królową o odebranie mi mikrofonu, bo nie skończę rozmawiać inaczej.
Bardzo dziękuję.